All rights reserved for me, all your friends, nobody.
Cześć kochani, dzisiaj będziemy otwierać już listopadowe pudełko ShinyBox. Jest to pudełko, które zostało stworzone przy współpracy ze sklepem internetowym pewex.pl. I tu ja od tego sklepu dostałam taką śmiechową torbę. Zobaczcie sobie, kreskówkowa taka. Jak Cię widzą, tak Cię piszą, pewex.pl. I dostałam też taką fajną koszulkę z bawełny Bambino. W ogóle nie wiedziałam, że istnieje taki sklep jak Pewex jeszcze i to w formie internetowej. Oczywiście to nie jest forma taka, jaka była to kiedyś, ale bardzo fajne takie typowo polskie rzeczy. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda ta koszulka, to oglądajcie film dalej, potem ją założę. No ale wracając do pudełeczka, tak prezentuje się pudełko. Już Wam pokazuję, bo otworzyłam je oczywiście. Tak wygląda, różowo, zielono, turkusowe. Nie wiem, kolory to jest kwestia sporna. Więc otwieram sobie to pudełko. W środku była zniżka 10% właśnie do tego sklepu Pewex. Była... Co tu jeszcze było? Jakaś wizytówka, nieistotne. W każdym razie, co mamy w pudełeczku? Przyznam szczerze, że tym razem przetestowałam już część rzeczy i w sumie się cieszę, bo jestem w stanie teraz Wam trochę więcej powiedzieć Wam na ich temat. Testowałam już zmywacz do paznokci w chusteczkach i jest to firma New, być może. Jest to produkt pełnowymiarowy, 19 zł. No i tutaj ile mamy tych chusteczek? Mamy 10. I ja ostatnio, tak się prezentują, ja ostatnio wzięłam sobie taką chusteczkę do pracy, byłam ciekawa, czy będę w stanie zmyć sobie jedną chusteczką obie dłonie. I udało się, przyznaję szczerze. Tylko że te chusteczki zostawiają taki tłusty film na dłoniach, coś a la oliwka. To jest takie dziwne, bo to się też trochę lepi, jest takie trochę szorstkie na rękach. Strasznie dziwna konsystencja. I to było w sumie trochę uciążliwe, ale przyznaję, że brokatowy lakier, taki jak teraz, który normalnie strasznie ciężko schodzi z paznokci, a tutaj naprawdę bardzo fajnie, szybko się zmył. No ale to jedyne, co mi przeszkadzało, to właśnie to, że musiałam od razu lecieć i te ręce umyć, bo jednak no, było to bardzo, bardzo uciążliwe. <clears throat> Pytałyście mnie ostatnio o bransoletki, więc od razu Wam powiem. Te tutaj dwie to są bransoletki ze sklepu MyWay, cudowna biżuteria, ja jestem absolutnie zakochana. Tutaj ten wzór, który widzicie, ten znak nieskończoności, no fenomenalny po prostu. I to są właśnie te bransoletki, które Wam się tak spodobały, więc od razu mówię, żeby nie było. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania a propos właśnie, nie wiem, sukienki, szminki, czegokolwiek, to myślę, że to wszystko jest w opisie, więc zanim napiszesz komentarz z pytaniem, co to jest, to sprawdź opis filmu. Dobra, ale wracam do pudełka, więc to jest produkt pełnowymiarowy, naprawdę fajny, ale trzeba właśnie myć koniecznie ręce, bo bez tego nie da się absolutnie funkcjonować. Kolejną rzeczą to jest coś, na co się niezmiernie cieszę, bo jest to też produkt <laughs> pełnowymiarowy i jest to peeling cukrowy z marki Organic. Mamy linię ekskluzywną Eternal Gold i tutaj mamy co? Masło shea, jakieś <clears throat> naturalne oleje. Powąchamy sobie. Bardzo ładnie pachnie. No i też jest fajne to, że to jest taki gruboziarnisty peeling, więc jak ktoś właśnie chce sobie takie porządne złuszczanie na zimę zrobić, to naprawdę świetna sprawa. No i co? No oryginalny, Boże, nie oryginalny, tylko pełnowymiarowy produkt, więc starczy na bardzo długo. I przyznaję, że właśnie dzięki Shiny Boxowi ja odkryłam w ogóle tą markę Organic, bo jakoś, nie wiem, sklepy zawsze omijałam szerokim łukiem, a właśnie dzięki temu, że pojawiają się dość często w pudełeczkach, to drepczę do sklepu i patrzę, co nowego się pojawia, bo kojarzą mi się te kosmetyki właśnie z takim pięknym zapachem, a mój nos jest mega czuły na zapach, więc bomba. Co tu mamy dalej w pudełeczku? Mamy takie śmieszne coś i to jest, moje drogie, balsam do włosów. Aktywator wzrostu lub odżywczo-regeneracyjny. A jaki mi się dostał? Odżywczo-regeneracyjny. A szkoda, bo chciałabym ten aktywator wzrostu. Przydałoby się trochę. Dobra, przyznaję, że w ogóle nie wiem, jak to może wyglądać. Jestem... Aha, okej, czyli wyobrażałam sobie jakieś błoto, nie wiem dlaczego. Pachnie jak takie odżywki w farbach. Serio? Serio? Nie było tego. <laughs> To się wytnie. No ale tak, nie używałam tego jeszcze. Byłam bardzo ciekawa w ogóle, co to jest. Widzę, że no, cyrylica. Ja niestety po rosyjsku, więc nie dowiem się za bardzo, co tu jest na tej etykiecie, ale z tyłu mamy polskie tłumaczenie i tutaj to, co mogę Wam przeczytać, to są oleje z szarłatu, żurawiny błotnej, pierwiosnka, intensywna regeneracja suchych i osłabionych włosów. Niestety, a nie, nie niestety, jest napisane, jak to się robi. Na wilgotne, umyte włosy na 2-3 minuty. Dzisiaj sobie zrobię taką kurację. Ja ogólnie jesień i zimę uważam za taki okres, kiedy tym włosom trzeba dać trochę właśnie odpocząć i trzeba im dać takiego kopa i odżywić je na maksa. To samo ze skórą, więc tutaj skupię się mocno na tym. Fajnie, że w pudełku znalazł się taki produkt. Firmy nie znam, to jest firma Bania Agafi i to jest też w ogóle produkt pełnowymiarowy. Jest tutaj 100 ml i koszt takiej saszetki to jest 6 zł. Koszt w ogóle tego peelingu to jest, dziewczyny, 68 zł, więc jak pudełko kosztuje 49, a sam ten peeling kosztuje 68, no to powiem Wam szczerze, że opłaca się. Kolejną rzeczą, która mnie bardzo ucieszyła i już ją przetestowałam, to jest peeling do ust z jakiejś firmy Mariza. Już mi się to kojarzy jakoś, coś chyba było w Shinyboxie z tej firmy. I to jest pomarańczowy peeling do ust. Pachnie fajnie naprawdę, jest gruboziarnisty. Ja ostatnio bardzo często noszę na ustach matowe pomadki, z tego względu, że w pracy no muszę mieć pomalowane usta i wyglądać zawsze zadbanie, więc no te usta muszą być cały czas w dobrej kondycji, o ile usta mogą być w dobrej kondycji. No nie mogą być na pewno spierzchnięte, a tym bardziej jak nakłada się matową pomadkę, to ona wszystkie podkreśla takie niedoskonałości, więc sobie taki peeling zawsze wieczorem strzelam. I to jest mega proste, bo wystarczy sobie wziąć na palec właśnie trochę tego peelingu i masować, albo ewentualnie na szczoteczkę do zębów, to też naprawdę super się sprawdza. I co jest fajne, jego można zjeść, więc nie trzeba się babrać z tym, że trzeba to zmyć czy coś takiego. Nie, ja sobie po prostu zlizuję ten produkt, bo on jest słodki i to jest cukier, więc jak to jest trujące, no to najwyżej już nie będę filmów nagrywała. No ale póki co siedzę tutaj, żyję, znaczy to, że żadnych substancji toksycznych tam nie było, a jak są, no to pewnie wyjdzie może wkrótce. Co ja w ogóle gadam? <laughs> W każdym razie peeling jest naprawdę fajny, też to jest produkt pełnowymiarowy. Tak patrzę w ogóle na tą rozpiskę, wszystkie produkty w tym miesiącu to są kosmetyki pełnowymiarowe, także no klasa, klasa. 10 zł kosztuje taki peeling. Działa jak każdy, złuszcza martwy naskórek, pozostawia usta gładkie i miękkie. I to jest prawda, naprawdę, to jest prawda.
To jest prawda, one naprawdę są takie gładkie i właśnie jak się używa matowych pomadek, to tutaj peeling to jest konieczność absolutna. Przedostatnia rzecz to jest baza pod cienie Yoko. 23 zł kosztuje, kremowa konsystencja, kompleks witamin A, E i F, naturalny olej z krokosza barwierskiego. Uff, ciężkie nazwy. W każdym razie baza jest taka, powiedziałabym, cielista. Nie próbowałam, bo mam już swoją ukochaną, ale no dobra, zobaczymy, jak to działa. Przy najbliższym makijażu jej użyję i zobaczymy, jak to się sprawuje. W każdym razie ona nie daje chyba jakiegoś takiego koloru na powiekach. Jest raczej chyba taka rozświetlająca z tego, co widzę na ręce. Bardzo, bardzo taka subtelna. Tak, i ostatni już produkt w tym miesiącu to były, moje drogie, gdzie to jest napisane? 5 osobnych cieni do powiek w kuleczkach APC. Ja firmę APC już znam, pracowałam na ich pigmentach, które są też właśnie w takich wieżyczkach. No i tutaj to, co mogę powiedzieć, już próbowałam się do tych kuleczek dobierać, do jednego słoiczka w ogóle się nie mogę dokręcić, nie wiem, jest tak zakręcony na amen, nie dam rady po prostu się dostać. I to jest kolor, który właśnie najbardziej mi się podoba, czyli ten tutaj, taki rudy, piękny kolor. No ale nie jestem w stanie się dokręcić do tego słoiczka. To, co mnie zdenerwowało, to... No i kulka mi wypadła. To, co mnie zdenerwowało, to to, że to są cienie w kulkach. Jak można zrobić cienie w kulkach? Przecież w ogóle nie da się tego nabrać na pędzel. Ja chyba sobie osobiście je pokruszę, pogniotę po prostu, żeby to mi się zrobiło na taki puderek a la pigment po prostu. No nie wiem, nawet palcem jak chciałam sobie zobaczyć, jaki to jest kolor, to naprawdę słabo to wychodzi, więc pędzlem tym bardziej, no spoko, róż na przykład, albo bronzer w kuleczkach, coś, czego nie nakłada się tak naprawdę dużo i chcemy tylko mieć taką mgiełkę koloru, to jak najbardziej, ale cienie w kulkach, nie, nie. No ale ogólnie kolory bardzo fajne, takie neutralne, myślę, że każda z nas jest w stanie stworzyć sobie makijaż, tym bardziej taki świąteczny, w takich kolorach złota, miedzi, opalizującego różu. To są naprawdę takie bardzo uniwersalne kolory. No i tutaj, jeżeli chodzi o firmę APC, to oni naprawdę fajną kolorówkę mają, więc bardzo serdecznie Wam polecam, tylko no, ja chyba właśnie je pogniotę i zobaczę, co z tego wyjdzie. Dam Wam znać na Facebooku, czy coś w ogóle dałam radę z tego wykrzesać.
No i mam jeszcze taką przypinkę Peweksu, więc sobie ją teraz mogę nawet przypiąć do tej torby. No i co? I tak prezentuje się pudełeczko listopadowe. Uważam, że to jest jedno z lepszych pudełek, jakie się do tej pory ukazały. Naprawdę, ile mamy? 6 produktów pełnowymiarowych. I jak teraz tak patrzę na pierwszy rzut oka, to cena pudełka przerosła się o takie, no myślę 2 razy, nawet 3 razy spokojnie, bo pudełko kosztuje 49 zł, a tutaj zaraz najwyżej policzę na kalkulatorze i pokażę Wam się tutaj cena, którą wyliczyłam tego pudełeczka. No dobra, no i co? To jest na dzisiaj tyle. Pokażę Wam się teraz w tej koszulce. Uno momento. Tak prezentuje się koszulka. Jeszcze się podniosę, żebyście zobaczyli lepiej. Bambino, I love Bambino. Chyba były kredki takie Bambino. <laughs> W każdym razie bardzo przyjemny materiał. Ja już sobie zaglądałam do tego sklepu i myślę, że coś sobie też fajnego wybiorę. Pewex.pl jakby co. Na dzisiaj jest to wszystko już, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać, jak Wam się podobało to pudełko. No mnie osobiście zachwyciło, bo była kolorówka, była pielęgnacja, było coś do włosów, na paznokcie, na usta, do ciała, na oczy. Dla mnie bomba. Naprawdę taka przekrojówka wszystkiego, o co chcemy tak naprawdę jako kobiety zadbać, więc naprawdę pudełko na ogromny plus. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!